Jesteśmy już na rynku Starego Miasta. Tak dzisiaj wygląda jedno ze starszych miejsc w naszym mieście. Pamiętajcie, że Łódź dostała prawa miejskie w 1423 roku, czyli no już dosyć dawno temu. I to tutaj było jedno z miejsc, w których wszystko się zaczęło. Łódź położona była wśród lasów, rzek, ale to już wiecie. I to właśnie tutaj, w bajce o Stasiu, który uratował Łódź, możecie przeczytać, że właśnie w to miejsce przypływa niejaki Janusz, który na swoim, jest bardzo burzliwy wieczór. Janusz właśnie przypływa tutaj, wysiada z łódki i za namową Stasia robi z tej łódki swój pierwszy dom. I tak właśnie powstała Łódź. Dlatego też nasze miasto nazywa się Łódź. Jest to jedna z pięknych legend miejskich podawana tutaj od pokoleń sobie z ust do ust. Pamiętajcie, że kiedyś tutaj tętniło życie, były targi, było sprzedawane różne rzeczy, no i była wielka karczma, był pierwszy ratusz. Potem historia się zmieniła i czekamy teraz bardzo na nowe czasy dla Starego Rynku w Łodzi.